W dzisiejszym filmie chciałabym Wam pokazać, jak nabieram oczka na nitkę pomocniczą. I robię to zarówno w przypadku, gdy robię sweterek od góry, jak i wtedy, gdy nabieram oczka od dołu. Tutaj Wam pokażę może na przykładzie sweterka, który aktualnie robię. Jest on robiony od góry i początkowe oczka nabrałam na tą taką pomarańczową nitkę, która służy mi jako nitka pomocnicza. Może wyjaśnię też, może ktoś nie będzie wiedział, po co mi ta <laughs> nitka pomocnicza. Po spruciu tej nitki otworzą mi się oczka i będę mogła dorabiać plisy. Nie będę musiała na brzegu dekoltu, tu jest w przypadku, w tym przypadku w kształcie litery V, nie będę musiała nabierać oczek na brzegu, tylko po prostu spruję ten łańcuszek i odkryją mi się oczka gotowe, już tylko nałożę je na drut i będę mogła kontynuować robienie plisy. Jest to o tyle wygodne, że dzięki temu jeszcze można dodatkowo dopasować dekolt już po zrobieniu sweterka, jeżeli okaże się za duży czy za mały, można spruć trochę tych oczek początkowych lub nabrać, zrobić szerszą plisę. Nie stanowi to wtedy problemu. Jeżeli chodzi o nabieranie oczek z dołu, to też ma swoje zalety. Tutaj w tej bluzeczce nabierałam oczka od dołu i też akurat wykorzystałam, mam tą, tą taką nitkę pomocniczą, wykorzystałam ją również do nabrania oczek do tego sweterka. I jeszcze nie powiedziałam właśnie o tym, że istotne jest, żeby wybierać nitkę pomocniczą taką, która nie jest włochata. Najlepiej nadaje się do tego włóczka jakaś gładka, bawełniana czy z jakiegoś poliestru, która jest śliska, wtedy łatwiej spruć, szczególnie jak robimy główny sweterek włóczkami, które mają włos. I tutaj w tym przypadku swetra robionego od dołu nabrałam na tą nitkę pomocniczą, to ta pomarańczowa. I tu to zaletą tego w tym przypadku jest fakt, że po zrobieniu swetra Można spruć tą pomocniczą nitkę, nabrać oczka i zrobić sobie dowolny ściągacz. Albo jeżeli okaże się, że zrobiliśmy sweterek za krótki lub za długi, można go spokojnie spruć i y, zrobić tak, jak, y, jak chcemy, zredukować długość czy, czy przedłużyć. Bardzo często jest tak, że po wypraniu sweterka okazuje się, że albo się skurczył, albo się troszeczkę rozciągnął na długość, więc tutaj ratuje nas wtedy ta nitka pomocnicza. W tym sweterku po zrobieniu okazało się, że długość jest idealna, więc pozostawiłam tą nitkę pomocniczą i taki mi pozostał brzeg w formie łańcuszka. I nie sprułam go po prostu, tylko tak zostawiłam, nie dorabiałam żadnego ściągacza. I jakby poddała mi ta nitka pomysł na dalsze wykończenie tego swetra, bo to jest taka nitka cieniowana, także ja tutaj za pomocą szydełka po prostu zrobiłam takie łańcuszki przy wykończeniu dekoltu. Tutaj przy rękawach też mam tak zrobione. I tutaj jeszcze się troszeczkę podwy-, podwijał mi brzeg, także jeden rządek jeszcze zrobiłam szydełkiem e, takiego łańcuszka. Także ja sobie bardzo cenię tą, <laughs> tą, ten właśnie sposób nabierania na tą nitkę pomocniczą. A teraz pokażę Wam, jak ja to robię, bo są różne sposoby nabierania. Niektórzy, niektórzy robią łańcuszek i dopiero w tym łańcuszku nabierają oczka, ale ja robię to w ten sposób, że używam drutu i tutaj mam nitkę tą pomocniczą.
Szydełka.
Tu będzie nitka, którą teoretycznie bym robiła sweterek. Ja pokażę na, na takiej mniejszej próbce, żeby to było zrozumiałe, bardziej takie zrozumiałe i mniej czasu zajmowało, bo mogłam pokazać na gotowym sweterku, ale to z kolei byłoby długo. Czyli tak, najpierw na szydełku robię taką pętelkę, tak jakbym zaczynała robić łańcuszek. Można kilka oczek sobie przerobić tego łańcuszka. I teraz biorę drut i drut układam na nitce. Szydełko mam w tej pozycji.
Nitka jest pod spodem tutaj, pod drutem. Pętelka na szydełku. I teraz szydełkiem chwytam nitkę. Tutaj sobie ją kładę na palec, żeby troszeczkę ułatwić sprawę. I przeciągam tą nitkę przez, y, przez oczko. I teraz mam na drucie jedno oczko i nitkę muszę przełożyć pomiędzy szydełkiem i drutem. Także znowu drut leży na nitce, nitka jest z tyłu drutu. Tu mam już jedno oczko na drucie yy, yy, nabrane. I teraz ponownie chwytam szydełkiem nitkę, przeciągam przez oczko i mam teraz dwie, dwa oczka na drucie i nitkę przesuwam pomiędzy drut a szydełko i po, z powrotem mam nitkę, nitka leży pod drutem. Staramy się niezbyt rozciągać te oczka, żeby były takiej grubości, jak jest, jakiej grubości jest drut. I znowu chwytam nitkę, przeciągam przez oczko, przerzucam nitkę pomiędzy drutem i szydełkiem i znowu nabieram oczko i ta sama sytuacja. Nitkę przerzucam sobie za drut, nabieram oczko, nitka za drutem. Widzicie, tu od spodu już powstaje ten, ten taki fajny łańcuszek, a na drucie już mam pięć oczek. Nabieram tyle oczek, ile będzie mi potrzeba do mojego projektu. Bardzo prosta sprawa. I znowu przeciągam przez oczko pomiędzy. To tak może wyglądać na początku skomplikowanie i nieporęcznie, ale z czasem na pewno nabierzecie wprawy i będzie się to udawało robić jak najsprawniej. Także w ten sposób to u mnie wygląda. No i cały czas tak nabieram tu pomiędzy drut i szydełko. Wkładam.
No i po nabraniu odpowiedniej ilości oczek można jeszcze zrobić sobie kilka oczek łańcuszka. To jest bardzo wygodny sposób, jeśli robimy od góry. Wtedy łatwiej jest połączyć te, te oczka w, w, w krąg. Czyli oczka są nabrane, od spodu ładny łańcuszek. No i załóżmy, że, że już mam tą ilość oczek, które chciałam nabrać. Wtedy sobie już yy, zakańczam po prostu. Przez oczko przeciągam. Można nawet zrobić sobie kilka oczek tego łańcuszka. I odcinam nitkę. I mamy nabrane oczka. Po nabraniu oczek teraz będę robiła tym właściwym ściegiem. Załóżmy, że, że to będzie sweter robiony od dołu. I na razie nie wiem, jaki będę robić ściągacz, albo wiem i po prostu chcę, chcę, żeby później sobie móc go dorobić. I ten pierwszy rząd y, trzeba przerobić jako oczka prawe. Pierwszy rządek jako oczka prawe. Jak robimy od góry, to też pierwszy rząd oczka prawe, a później już można robić tam taki wzór, jaki, jaki mamy zaplanowany. A jeżeli robię od dołu, bo mogę robić też od dołu w okrążeniach albo od dołu w oddzielnych częściach, które później będę zszywała. Także jeżeli robię od dołu w okrążeniach, to, to robię jeden rządek oczek prawych przed tym moim zasadniczym wzorem. A jeżeli robię w częściach, no to na początku pierwszy rząd robię oczka prawe, a drugi rząd oczka lewe i to już będzie tak jakby taka podstawa do, do dalszego robienia jakichś tam wzorów. I tutaj robię, robię rzędami powrotnymi, więc druga strona mojej robótki to są oczka lewe.
I tak sobie to będę robiła. Zrobię taką troszkę większą próbkę i później Wam pokażę, jak spruję ten łańcuszek i co, co tam będziemy mieć dalej. I teraz pokażę, jak to jest, jak prujemy te oczka. Załóżmy, że ja już tu zrobiłam do, <clears throat> do tej długości, która mi była potrzebna. Tu jeszcze mogę Wam powiedzieć, że ten sposób jest fajny do wykorzystania. Na przykład jeśli chcielibyśmy zrobić taki brzeg swetra dwuwarstwowy, to wtedy po prostu te oczka z jednego i z drugiego drutu można przerobić razem i wtedy później na przykład robić jerseyem w górę. No ale teraz pokażę, jak to będzie, jak będziemy pruć. Tu mam ten łańcuszek. No i już mam pierwsze oczko, drugie oczko. Najlepiej jest pojedynczo te oczka nabierać, żeby nie pogubić gdzieś po drodze ich. Pruję. Nabieram. Po kolei jedno po drugim. Ostrożnie, żeby się gdzieś któreś nie wyślizgnęło. I tak kolejno, kolejno jedno za jednym. Bardzo fajna metoda. Naprawdę polecam. I ostatnie oczko. Tutaj mi się troszkę zgubiło to brzegowe, ale to uratujemy. Tutaj nie zakończałam z tego poprzedniego drutu.
I widzicie, i teraz możemy robić w dwóch kierunkach naszą dzianinę, w górę lub w dół, albo tak jak mówiłam, złożyć i po prostu po dwa oczka przerabiać razem, razem i wtedy dopiero iść w górę. Można jeszcze zrobić tutaj e, takie ozdobne ząbki poprzez zrobienie e, narzutów. Także sposobów jest masę i to <laughs> dziewiarstwo daje ogrom możliwości. Także na tym etapie mogę już robić sobie ściągacz czy jakiś inny wzór, którym bym chciała wykończyć dzianinę. Mam nadzieję, że ten film się Wam do czegoś przyda, że, że będziecie próbować ten sposób. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, czy, czy podoba się Wam <laughs> i czy to było zrozumiałe, co ja, co ja Wam tu przedstawiłam, bo czasami to jest tak, że człowiek tłumaczy, myśli, że wszystko jest zrozumiałe, a jak ktoś inny z boku na to popatrzy, to yy, wygląda to inaczej. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na mój kanał i mam nadzieję, że wkrótce pojawi się znowu filmik. Subskrybujcie mój kanał, jeśli podoba się Wam ten filmik, to także ocencie go, będzie mi bardzo miło. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego filmu.